Cześć, witam serdecznie w 205 odcinku mojej serii. Bohaterem tego odcinka jest zespół, który również zostawił po sobie jedną płytę. Można powiedzieć, pojawili się i zniknęli, ale zostawili po sobie wielki przebój. Kiedyś przecież spotkamy się znów. Wokalistą tej grupy do spółki z wokalistką Elżbietą Żakowicz był Janusz Hryniewicz. Bardziej znany również w latach 90., zaproszony przez Mirosława Bregułę, lidera zespołu Universe, do zaśpiewania piosenki Ballada o dwóch przyjacielach. Zaśpiewali to w duecie. Ta piosenka znalazła się na płycie Bahama Yellow zespołu Universe, wydanej w roku 1997. Tym wokalistą był oczywiście jest Janusz Hryniewicz, natomiast my się cofamy do roku aż 1970, kiedy Wiślanie nagrywają swój pierwszy i jedyny album Skąd my się znamy. Od razu pokazuję, mam obie wersje tego albumu, mono i stereofoniczną. Notabene właśnie tylko ten przebój, jeden jedyny, był znany, bardzo popularny, jeżeli chodzi o Wiślan. Wiślanie, z tego co pamiętam, również chyba wzięli udział w nagraniu muzyki do filmu Do przerwy 01. Wersja kinowa to było Paragon Gola. Moi drodzy, numer katalogowy XL626 lub SXL626. I tutaj mamy wydanie monofoniczne tej płyty. Czerwony Pronit, rok wydania 1970. Tutaj jest mono, a tutaj jest stereo. I zaraz pokażę stereo i właśnie dlatego nie wymieniam czasem swoich dubli, z tego względu, że mam po prostu obie wersje danej płyty. Wiślanie zostawili po sobie tylko ten jeden longplay, ale czasami warto wydać jedną płytę i mieć nawet jeden przebój i, jak to się mówi, swoje 5 minut, jak nagrać 10 słabych. Zaraz powiem jeszcze ciekawostkę na temat nieżyjącej już niestety Elżbiety Żakowicz, wokalistki zespołu Wiślanie. Tutaj mamy wersję stereofoniczną, aczkolwiek okładka jest identyczna. Tyle tylko, że mamy tutaj u góry nad polskimi nagraniami pod pronitem stereo. Natomiast ta ciekawostka na temat Elżbiety Żakowicz wygląda następująco. Otóż Żona mojego przyjaciela, z którym siedziałem 4 lata w jednej ławce w szkole podstawowej, pracowała lub pracuje po prostu jako wolontariuszka, opiekuje się osobami starszymi. I kiedyś właśnie dostała polecenie opiekowania się wokalistką zespołu Wiślanie Elżbietą Żakowicz. Prywatnie, z tego co opowiadała, była to osoba bardzo ciężka i wymagająca. Natomiast niestety obecnie pani Elżbieta Żakowicz, co prawda od niedawna, ale już nie żyje.